Siemanko, jestem Gawel, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, jak wiecie, dzisiaj wleciał do gry nowy update w Brawl Stars. Słuchajcie, co to oznacza? Że doszło naprawdę wiele, wiele rzeczy, które możecie znaleźć na stronie brawlstars.com/pl oczywiście. Tam jest lista wszystkich rzeczy, ale słuchajcie, nie pojawiło się w grze parę rzeczy. Dokładnie nie pojawiły się nowe postaci. Słuchajcie, nowymi postaciami oczywiście jest Byron, mityczny zadymiarz i oczywiście jest Edgar, epicki zadymiarz. Słuchajcie, znaczy dzisiaj porozmawiam sobie trochę o Byronie i co? Powiem wam mniej więcej wszystko, co powinniście o nim wiedzieć, więc ja już nie przedłużam i zapraszam was serdecznie na odcinek. No więc tak, słuchajcie, zacznijmy od takich podstawowych informacji o Byronie. Byron jest mitycznym zadymiarzem klasy support, czyli nie będzie on zbyt dobry na showdownie, ale ogólnie na początku zacznijmy od tego, kiedy wejdzie on do gry, ponieważ nigdzie na tym artykule tego nie widać, ale ja, słuchajcie, znam dokładną datę jego dojścia do gry. Dojdzie on do gry jutro, czyli 16 grudnia i będziecie mogli go od razu wydropić ze skrzynek o godzinie 9:00. Pojawi się on również w sklepie do możliwości kupienia za gemy, za 350 gemów według mnie średnia opłacalność tej oferty, nie polecam kupować. No i co, słuchajcie, teraz przejdźmy do tego, jakie są jego statystyki, słuchajcie. Dobrze, słuchajcie, więc na samym początku jego życie to jest 3,5 tysiąca, więc jest dość niskie. Oczywiście jest to życie już na maksymalnym poziomie, więc no jak na maksymalny poziom jest to dość niskie, czuję, że może zostać zbuffowane. No i szybkość jego ruchów to jest normalna, słuchajcie. I teraz jego główny atak nazywa się Dawkuj Ostrożnie. No i jak widzieliście na Brawl Talku, wygląda to tak, podobnie jak atak kruka. Możecie nim strzelać w przeciwników i zadawać im damage, który będzie się jakby co sekundę dawał ten damage, co macie tutaj. 560, czy jak traficie przeciwnika, to dostanie on 560, potem za sekundę 560, potem za sekundę 560. I to wychodzi tam około coś 1600, no prawie 1700 damage'a. Również ten atak może w taki sam sposób leczyć, czyli jak traficie z waszego teammate'a, to leczy dosłownie tyle samo, co by zadał damage'a, więc to jest bardzo fajna mechanika i oczywiście to się stakuje ze sobą, czy jak kogoś uderzycie dwa razy, to co sekundę będzie dwa razy otrzymywał atak. Proste. Dobrze, słuchajcie, teraz przejdźmy do super ataku, który nazywa się Pełna Kuracja. Jego opis, nie będę wam go czytał, bo jest bez sensu. Widzieliście na odcinku z Brawl Talka i będziecie widzieć zaraz na gameplayu, że działa on tak samo jak atak, czyli jak rzuci taką jakby swoją buteleczkę, to ona albo leczy przeciwników, albo damage'uje wrogów. Proste, proste, słuchajcie. I tak to mniej więcej działa, słuchajcie. I to jest fajne, bo to nie ma limitu. Jak będzie stało wszystkich 10 osób na przykład na showdownie, to będziecie mogli ich wszystkich zaatakować lub uleczyć, bo nie ma to limitu osób, co nie muszą być tylko w jego zasięgu, słuchajcie. Teraz przejdźmy do gadżetu i Star Powera. Dobrze, słuchajcie, przejdźmy do gadżetu, który nazywa się Zastrzyk Energii. Jego opis to: Byron wykorzystuje jeden ze swoich strzałów, aby przez 3 sekundy zwiększać punkty życia na sekundę o 800. No, 800 życia na sekundę, tak to trochę przeinaczyłem, ale chodzi o to, że jedno swoje ammo zużywa i może podobnie jak Bibi się leczyć przez 3 sekundy przez 800 życia, więc to jest dość sporo życia, słuchajcie. To jest dość sporo życia i 3 razy to można w meczu wykorzystać, więc no bardzo ciekawy, bardzo ciekawy gadżet. Na pewno się mu przyda, bo ma bardzo, jak to mówiłem już wcześniej, ma bardzo, bardzo mało życia i swoim atakiem nie może niestety leczyć siebie, ale nie jestem pewien, czy swoim super atakiem może się leczyć. Zobaczycie to zaraz na gameplayu ogólnie. Dobra, teraz przejdźmy sobie do jego Star Powera. Jego Star Power nazywa się Marazm. Jego opis to: super atak Byrona powoduje też, że przez 9 sekund przeciwnicy odzyskują 50% mniej punktów życia z dowolnego źródła. Wpływa to też na normalną regenerację punktów życia, która wydarza się moment po otrzymywaniu obrażeń. Słuchajcie, ten Star Power jest OP, to już mówię w tym momencie. Bo nie wiem, może nie zrozumieliście, co ja mówiłem. Powiem to troszeczkę po ludzku. Jak traficie kogoś, on się przez 9 sekund leczy o połowę mniej, czyli mu leczenie, jak go traficie i oczywiście już przestanie zadawać wasz damage ten atak, to on się będzie tyle czasu leczył, a jak go Poco na przykład uleczy swoją strzałą, bo wejdzie do miejsca, gdzie Pam leczy, to oczywiście będzie to mega, mega utrudnione i mega, mega zmniejszone. Jest to bardzo fajny Star Power, jeden z lepszych, słuchajcie, ostatnio Star Powerów dodanych, więc naprawdę myślę, że będzie on mega użyteczny i mam nadzieję, że mi się go uda trafić bardzo szybko, ponieważ z nim on o wiele będzie lepszy i on wreszcie dopiero będzie grywalny, bo na początku będzie troszeczkę słabszy z tymi pierwszymi rzeczami, ale z tym Star Powerem będzie OP. Więc przejdźmy teraz, słuchajcie, do gameplayu. Dobrze, słuchajcie, a więc jak widzicie na początku, jak on tutaj uderza wroga, to wróg ma podobną jakby animację, jakby go uderzył kruk, tylko że troszkę inny kolor, więc działa on bardzo podobnie do kruka i są na pewno oni związani razem jakoś ze sobą. Naprawdę bardzo fajnie, fajnie to działa. No damage jest dość niski, ale mówię, przez to, że jest on rozłożony w czasie, jest on dość lepszy moim zdaniem. I też, no jak widzicie, jego gadżet działa równie fajnie. No i co? No i to jest tak naprawdę prosta postać, nie ma jakichś super specjalnych mechanik. Trzeba było umieć nim grać. Na solo showdownie nie będzie aż taką dobrą postacią, przez to, że jest, jak mówiłem, supportowym brawlerem, ale jego gadżet widać, że jest bardzo, bardzo potężny, ponieważ taki 800 to już jest naprawdę, naprawdę sporo leczenia. I słuchajcie, w tym momencie, ja się z wami chciałbym już w tym momencie tutaj pożegnać z tego gameplayu, jeszcze zobaczycie sobie gameplay nim na showdownie, a my, jak już zobaczycie ten gameplay, przejdziemy do pożegnania.
Your mistakes and my future. All the skies, they will all look blue. I won't sacrifice no more pieces of me. I got a better place to be, where the only focus is me. Me weightless, got me feeling like I'm flying. I've been holding on to these dreams. I'm ready to take the leap, 'cause I've been holding back in the ocean.
Dzięki wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Jeżeli on wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i suba na kanale. Ja byłem Gaweł, jestem Gaweł i dzięki wam serdeczne jeszcze raz za oglądanie. Pamiętajcie, że już wkrótce kolejne filmy z dropienia nowych postaci. Słuchajcie, news dla graczy, dla was, którzy doczekali do końca odcinka. Słuchajcie, niedługo będę dawał też sneak peek drugiego brawlera, Edgara. I słuchajcie, parę informacji o Edgarze tutaj na koniec wam dam. Edgar, czyli ten darmowy brawler, będzie wypuszczony 19 grudnia i wtedy będzie go można odebrać za darmo, więc naprawdę bardzo fajny pierwszy raz, tak? I będzie on darmowy. Słuchajcie, nie będzie on darmowy jeden dzień, tak jak był inne nagrody, będzie darmowy dłużej, ponieważ do 7 stycznia będziecie mogli go odebrać za darmo, ale pamiętajcie, musicie się spieszyć, ponieważ jeżeli nie odbierzecie tego przed 7 stycznia, będziecie musieli go dropić z boksów niestety. Więc to była ostatnia rzecz tego odcinka. Ja się z wami żegnam, byłem Gaweł, jestem Gaweł. Jeszcze raz, siema!
I've been holding back in the ocean.